Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w retro gierki. W dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie nową serię, nową przygodówkę, a mianowicie weźmiemy sobie na ruszt drugą część Różowej Pantery, czyli Na kłopoty Pantera. I jest to gierka, która generalnie na świecie wyszła w 96 roku, w Polsce miała premierę, w sumie znalazłem dwie daty, albo w 2000, albo w 2001. Takie w sumie znalazłem dwie daty. Jedna jest data dubbingu, jedna jest data premiery, więc możliwe, że najpierw wyszła po prostu bez dubbingu, potem dubbing wyszedł w 2001, może tak to było. Generalnie obejrzyjmy sobie intro całe i pogadamy sobie już podczas grania, także zapraszam. Oj. Tak jak widzicie, oczywiście gierka jest z tej samej wytwórni Wanderlust Interactive, czyli nic się nie zmienia w tej kwestii. I tutaj widzicie, data jest 96, czyli premiera gry była tego roku. Były te stworki ze Space Invaders, nie wiem, czy widzieliście w lewym górnym rogu. Na kłopoty Pantera. To jeszcze nie koniec intra, więc spokojnie.
Dziękuję, że się stawiłeś. To bardzo ważne zadanie. Wezwałem moją bardzo ważną panterę. Napijesz się czegoś bardzo ważnego?
Fajny barek.
Będę z tobą szczery. Z tym zadaniem wiąże się niebezpieczeństwo.
Niebezpieczne niebezpieczeństwo?
Bardzo niebezpieczne niebezpieczeństwo. To nie będzie wycieczka. Czeka cię ciężka praca. Godziny będą trwać godzinami, a noce będą całe ciemne.
Nie boję się ciemności, inspektorze. Nie wiedział pan.
Zetkniesz się z czołowymi postaciami świata polityki i międzynarodowej finansjery. Wszyscy mają poniżej 11 lat.
Poniżej?
To młodzi, bardzo młodzi ludzie. Dzieci, ale niezwyczajne dzieci. Część to latorośle dyplomatów, premierów, a nawet koronowanych głów. Rodzice ich to czołowi biznesmeni, aktywiści, działacze na rzecz praw człowieka albo po prostu bardzo fajowi ludzie. Wszystkie te dzieci mają jedną wspólną cechę.
Jaką?
Są zdolne. Bardzo, <laughs> bardzo zdolne.
To bardzo dobrze.
To nasza przyszłość. Wykształcimy je, a potem powierzymy im nasz świat.
Niesamowity plan.
Mogą na nie dybać bardzo źli terroryści. Będziesz odpowiadać za ich bezpieczeństwo, ochraniać je, pilnować.
Niańczyć.
Nie marudź. Przyszłość świata zależy od spokoju na tych koloniach.
Na koloniach? Wysyła mnie pan na kolonię?
To nie są zwyczajne kolonie. To obóz Chiliwała.
Aha.
Chiliwoła?
Łała! Łała!
Wyluzuj, szefie. Złość piękności szkodzi, inspektorze.
Jeżeli coś się wydarzy, jeżeli dzieci będą choć trochę niezadowolone,
Ich wpływowi rodzice niewąsko się wkurzą.
ich rodacy będą wściekli, rządy ich krajów wydadzą rezolucję.
Nie przesadza pan?
No co ty? To mi pachnie trzecią wojną, motyla noga.
Nie mamy chwili do stracenia. Dzieci jeszcze dziś będą w Chiliwała. Każde przyleci prywatnym odrzutowcem.
Podstawiajcie odrzutowiec i wkraczam do akcji.
Jest mały problem. Nie mamy samolotów.
Spoko, poradzę sobie. Byłem szkolony. Niech mi pan powie, gdzie jest ten obóz, a jakoś tam dotrę.
Niestety to ściśle tajne. Nikt nie może wiedzieć, gdzie jest Chiliwała. Nawet ty.
To niby jak mam się tam dostać?
Muszę cię magicznie teleportować.
Aha.
Magicznie teleportować? <laughs> Nic z tego. Nie zgadzam się. Poprzednio 3 dni wyleciały mi z życiorysu po czymś takim. Moje futerko straciło połysk. Byłem niedysponowany. Nie cierpię teleportacji. Odmawiam.
Nie jęcz. Muszę się teraz odsunąć na bezpieczną odległość.
Nienawidzę tego.
Ui, ui, ui. Le Agre.
No, czyli zostaliśmy przeteleportowani na obóz Chiliwała.
W życiu nie widziałem takiego czadowego obozu.
Zaraz puszczę pawia.
Spadaj.
Mam chorobę lokomocyjną. Lubię stać na pewnym gruncie. O, wielkie dzięki. Gdyby stwórca chciał, żebym latał, dałby mi skrzydła.
Ale...
Mówię o porządnych skrzydłach, jak w samolocie.
No tak.
Dobra, i już tutaj widzę, że teraz ja dyryguję. Ja zrobię tylko jedną rzecz, minimalnie ściszę grę, bo takie miałem wrażenie, że podczas tego intra mogło być głośno. I teraz tak, witam was jeszcze raz bardzo serdecznie. Tak naprawdę to wy wybraliście tą grę, w którą gramy. Jeszcze tak wracając do tego, no już wiecie z jakiego roku jest gra, z jakiej firmy. Dodam tylko, że podobnie jak ta pierwsza Różowa Pantera, w którą graliśmy, jest to raczej gierka dla dzieci, jest to gierka prosta, raczej nie za długa, także będziemy sobie grali tak na luzaku. Myślę, że tam kilka odcinków na pewno z tego wyjdzie. I oczywiście informacja dla tych, którzy nie lubią, jak ktoś gra z opisem. Ja sobie tutaj włączyłem opis standardowo i po prostu co jakiś czas tam sobie zerkać będę na niego, żeby się posiłkować, żeby po prostu czegoś nie przegapić i potem, żeby na przykład przez pół odcinka nie wracać gdzieś i szukać czegoś, bo to po prostu potem taki filmik traci dynamikę, a wy też nie chcecie marnować swojego czasu. I w sumie mówię wam to dlatego, że już nawet zostałem już wielokrotnie, no może nie wielokrotnie, ale kilkakrotnie zbluzgany za to, że jestem dorosłym człowiekiem, a gram z opisem w gry dla dzieci. Także ja nie wiem, co niektórzy ludzie mają w głowach, ale no... Powiedzmy, że oni już więcej nie będą oglądali moich filmików. Dobra, zaczynajmy sobie teraz. Tak pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to ta flaga tutaj u góry. Taki mam wrażenie, że to jest obóz dla chińskich dzieci komunistycznych, ale <laughs> to są moje spostrzeżenia. Zacznijmy od tego, że mamy podobnie jak w tamtej Panterze też, jak coś możemy zrobić, to jest po prostu taki inny kursor, więc po prostu sobie klikamy na to, co możemy na razie. Zebrałem jakieś klapki, widzę, że menu jest tak samo, właśnie, bo nie powiedziałem najważniejszego. Również w tą część nie grałem nigdy, więc tak naprawdę będziemy sobie ją odkrywać wspólnie. No wiem już z racji tego, że menu tak samo po prostu się zachowuje jak w tamtej części. Właśnie klikamy sobie na panterkę, on wszystko chowa w gacie, tutaj jeszcze jest jakaś deska, nie wiem co to jest. A, taka deskolotka chyba, jak z powrotu do przyszłości. Tu mamy jakiegoś ziomeczka, to sobie z nim pogadajmy.
Witam w Chilihuahua na pierwszej światowej kolonio-konferencji dziecięcej. Milusińscy z całego świata dyskutują o tym, jak propagować pokój, pojednanie i tolerancję. Z kim mam przyjemność?
Nazywam się Pantera. Różowa Pantera.
Czołem!
Zabrzmiało groźnie.
Poznałeś już przedstawicieli różnorodnych, lecz równych sobie kultur i grup etnicznych?
Jeszcze nie.
No to masz okazję. Rozejrzyj się. Miło mi będzie cię gościć.
Okej, jeszcze wiecie co? Muzyczkę jak się da, ustawienia dźwięku. A tak, bo jak widzicie gram przez ScummVM, bo inaczej się nie da. Niestety. Głośność muzyki trochę ściszę, żeby po prostu było raczej dialogi były głównie słyszane. O właśnie. Tutaj mamy, tu widziałem, że mogę na ten domek kliknąć jeszcze.
Rozejrzyj się, różowy, zwiedzaj.
Zwiedzam, zwiedzam, ziomek, się nie przejmuj. Aha, czyli po prostu jak tu kliknę, dobra, tam widzę, że mogę iść sobie dalej. Tu jeszcze jest takie coś, kamień jakiś fioletowy ze słoneczkiem.
To mi wygląda na gadżet von Główkego. Może pokaże mi, jak działa.
Von Główkego, nawet nie wiem, o czym on mówi, czy coś było w poprzedniej części, a ja nie wiem.
Zamknięte. Muszę poznać szyfr.
Dobra.
Rozejrzyj się, różowy, zwiedzaj.
Dobra, panie. Trochę słabe, bo ja bym chciał sobie wszędzie poklikać, on za każdym razem będzie mi teraz tutaj wyskakiwał z tego okna. No dobra, idziemy do tego von Główkego, czy jak on tam go nazwał. I zobaczymy, czy on mi powie, jak korzystać z tego czegoś.
Von Główkę?
Oho. Czy on tam jest...
Różowy? To ja twój stary znajomy, von Główkę. Wessało mnie.
Właśnie widzę. Spróbuję cię jakoś wyciągnąć. Zaklinowałeś się. Bez paniki. Coś wykombinuję.
Dobra, czyli von Główkę na razie jest niedostępny, czyli tego nie zmienimy. Idę zobaczyć, co tam jest, a jak nie, to pójdziemy sobie tą strzałeczką.
To domek von Główkę. Ale jego właściciel utknął w wielkim zasysaczu.
Dobra, no to idziemy sobie tam w takim razie. I co my tu mamy? To jest jakieś lotnisko.
Niestety, samolot nie jest zatankowany.
Aha.
Lotem bliżej.
Lotem bliżej. Dobra, tu mamy jakąś żółtą skrzyneczkę.
Niezły klucz.
W skrzyneczce mamy klucz. Tu jest jeszcze jakiś młotek, ale go wziąć nie mogę.
Zajęte! Ten samolot boi się latać, nic z tego. Niestety, samolot nie jest zatankowany.
Aha, czyli tu już nic więcej nie zrobię. To wracamy tym kluczem. W sumie co ja tam mogę zrobić? No jedynie mogę tego główkę próbować kluczem uruchomić, no bo chyba, że to mogę, ale to raczej miał mi on powiedzieć, no nie? Jeszcze mam deskolotkę i to coś dziwne, no ale tym raczej nie, to spróbujmy tym kluczem.
<laughs> Ej, to te domki takie małe były?
Mówiłem, że ci pomogę.
Bogu dzięki. Kopę lat, mój przyjacielu, kopę lat.
Nie wiedziałem, że cię tu spotkam.
Poprosili mnie, żebym stworzył tu raj dla dzieci. Poczekaj, aż zobaczysz wszystkie moje cudowne wynalazki. Zasysacz to tylko jeden z nich. Mógłbyś to wszystko poustawiać?
Ten zasysacz chyba nie do końca był taki sprawny, nie? Skoro go wessało. A, czyli ja muszę po prostu te domki poklikać. Czyli tak typowo to jest giereczka dla dzieciaczków. Z elementami przygodowymi. No dobra.
Dobra robota. Tak się cieszę, że tu jesteś. Widzę, że znalazłeś moje deskolotki. Naprawdę latają.
Mam nadzieję, że piosenki będą fajne.
Widziałeś mój pogodomat?
Nie. Co to jest?
Jeden z moich najlepszych wynalazków.
<laughs>
Wybierasz porę roku i zimowy poranek.
Wcale nie jest zimno.
Genialne, nie?
Daj spróbować.
Nie wiem, czy widzieliście, ale tam grubasek zjechał ze zjeżdżalni i tak fajnie się na brzuchu kręcił.
Niesamowite.
Niezłe, nie? Pokażę ci coś jeszcze. Ale musisz znać szyfr otwierający kłódkę do składziku. Masz tutaj.
Okej, no to już wiemy co.
Co ty tam szepczesz? Powiedziałem, że Chili Wawa to najlepsze kolonie na świecie. O, co prawda, to prawda.
O, jest piosenka, właśnie coś mówiłem o piosenkach.
To się jeszcze okaże. Jesteśmy z biura cierpliwych biurokratów.
To BCB! Uciekajmy!
No uciekł jak nie wiem co.
Razem z moimi ludźmi mam zbadać panujące tu warunki. Sprawdzimy, czy dzieci pozostają pod dobrą opieką i czy sprzęt spełnia wymogi bezpieczeństwa.
Aha, czyli mamy tu jakiś jednak złe charaktery. Dobra, ja chcę sobie wejść do tego tutaj podziemia, ale pogadam jeszcze z każdym.
Szkoda, że nie przygotowałem jakiejś niezłej akcji przeciwko nieproszonym gościom.
<laughs>
Chcemy sprawdzić ten wasz niby nowoczesny sprzęt. Gdzie go macie?
Za sałatą.
Różowy, wymyśl, jak się ich pozbyć. Proszę.
No. Dobra, no bo muszę wam ten chiński obóz tutaj uratować. Mamy szyfr 911. W ogóle ja sobie przygotowałem...
Von Główkę powiedział, żebym zachował ten szyfr w tajemnicy.
No to co, to nie mogę tego otworzyć? Ja sobie przygotowałem standardowo karteczkę, długopisik, ale coś czuję, że chyba przy tej grze niekoniecznie to będzie potrzebne.
Von Główkę powiedział, żebym zachował ten szyfr w tajemnicy.
No to... A mogę... Aha, po prostu. Nie.
Zamknięte. Muszę poznać szyfr.
No znamy szyfr. Chyba że na sobie muszę to kliknąć. No co jest?
Zamknięte. Muszę poznać szyfr. Von Główkę powiedział, żebym zachował ten szyfr w tajemnicy.
Coś tu nie rozumiem tego. Co tutaj się wyprawia w tym momencie. No dobra, kliknę jeszcze raz na... A mogę tu jeszcze podejść, coś zrobić?
Szkoda, że nie przygotowałem jakiejś niezłej akcji przeciwko nieproszonym gościom.
Dobra, tutaj mam podpowiedź taką, żeby deskolotkami potraktować szanowną komisję. To może sprawdźmy to.
Ja chcę, ja sprawdzę.
<laughs> Jaki troglodyta.
Widzieliście deskolotki?
Co to takiego?
Coś jak zwykła deskorolka, tylko na bajerze. Lata.
O, za gruby.
Wygląda na to, że jest w porządku.
No, jeżeli jak jest w porządku, to jeszcze sprawdźmy teraz tą drugą. Czy to też mogę na nich użyć?
To są hop skoki.
Mogę też to im pokazać.
Hop skoki?
Właśnie, hop skoki.
Rozumiem, hop skoki. Ciekawe. Pozwólcie, że mój człowiek je obejrzy.
Amatorzy powinni ustawić poziom dla początkujących.
Amatorzy? Zapomnij, człowieku. Dawaj ten złom na maksa.
Jak sobie życzysz.
Działa nieźle, ale ostrzegam, jedna wpadka i zamknę ten interes, zanim zdążycie powiedzieć.
Gdzie jest szczurek?
Nie wiem, ale dość wyraźnie usłyszeliśmy wasze ostrzeżenie.
Nie bądź taki cwany, nie cierpię cwanych panter.
Wolisz tępe pantery, szefie?
Zamknij się.
Proszę, szefie, nic nie zrobiłem.
A co macie w tym składziku?
Narzędzia. Składzik jest zamknięty, a ja zgubiłem szyfr do kłódki.
Nie ma szyfru do kłódki. Na razie nie zamkniemy wam tego kramu, ale podkreślam, na razie. Idziemy poszukać szczurka. Jeszcze tu wrócimy.
To na razie, w takim razie.
Jeszcze zobaczymy te mordki. Jestem tego pewien.
<laughs>
Ho, ho, sprytnie sobie z nimi poradziłeś. Idę do domku poczytać o tym ich biurze. W razie czego wal śmiało.
Wszystkim przyda się chwila relaksu. Pójdę nałożyć sobie oczyszczającą maseczkę z kiwi i cytrusów. Mam okropną cerę. Gdybyś mnie potrzebował, to jestem u siebie.
Dzięki, spoko, poradzę sobie.
No i gitara. A, on jeszcze idzie. Się zastanawiałem, czemu nie mogę nic... O, teraz już mogę normalnie. Wiecie co? Jeszcze dwie sprawy do was. Znaczy informacyjne oczywiście. Pierwsza to to, że na pewno już rozpoznaliście, ale również Cezary Pazura tutaj bierze udział w roli Pantery, tak jak w pierwszej części. I tutaj też od razu ten profesorek tak na słuch. Wydaje mi się, że to jest narrator z Larry'ego 7, praktycznie jestem pewien tego. I druga informacja taka, że powoli będziemy kończyć, bo standardowo robimy odcinki takie pomiędzy 20 a 25 minut, więc w kolejnym odcinku sobie poklikamy tutaj na te dzieci i zajrzymy w końcu do tego schowka, co tam się mogło skrywać. Ja na ten moment robię sobie zapisz grę jako. Ja tutaj zrobiłem sobie wcześniej testowe, żeby sprawdzić, czy na pewno save'y działają, ale nie grałem, więc teraz już sobie zrobimy prawdziwy save. I to by było na tyle dziś, także dziękuję za obejrzenie pierwszego takiego pilotażowego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!